Wiosna w pełni, czas na rower. To dobry moment na wyciągnięcie naszego roweru z piwnicy lub garażu i przygotowanie go do sezonu.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Kozak, jestem pracownikiem salonu rowerowego w Ropczycach. Dziś postaram się Państwu podpowiedzieć, w jaki sposób przygotować rower do sezonu i na co zwrócić uwagę podczas takiego przeglądu. Pierwszą czynnością, jaką należy wykonać, jest to oczyszczenie, odkurzenie roweru po zimie. Czynność ta pomoże nam w wykryciu ewentualnych usterek i wad sprzętowych. Kolejną czynnością, którą wykonamy, będzie to sprawdzenie stanu ogumienia. Aby tą czynność wykonać dobrze, dobrze sprawdzić stan ogumienia, należy upuścić całkowicie powietrze z dętki. OK. I sprawdzenia stanu opony poprzez uciskanie tej opony i sprawdzanie, czy nie ma ewentualnych pęknięć, rozwarstwień tej opony. W trakcie przeglądu zauważamy liczne pęknięcia, które dyskwalifikują tę oponę w dalszej eksploatacji. Jeśli opona już jest sprawdzona, zabieramy się za pompowanie. Aby dobrze tą czynność wykonać, należy sprawdzić przedział ciśnieniowy dla danej opony. Informacja taka znajduje się zawsze na boku opony. W tym przypadku jest to od 1,8 do 3,7 bara. Ja osobiście zawsze wybieram ten wyższy przedział, opona dobrze napompowana lżej się toczy. Kolejną czynnością, którą będziemy wykonywać, będzie to sprawdzenie połączeń śrubowych. Będzie to sprawdzenie przykręcenia koła, pedał, korb, siodełka, sterów, jak i kierownicy. Aby sprawdzić poprawność przykręcenia pedału, potrzebujemy klucz tego typu, chodzi o długie ramię, a nie taki króciutki. Tym króciutkim nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy pedała są dobrze przykręcone. I zabieramy się za przykręcenie. Kolejnym krokiem będzie sprawdzenie przykręcenia korb. Czynność tę wykonujemy w następujący sposób. I z drugiej strony tak samo. Sprawdzamy stan zapięcia kół, z tyłu i z przodu tak samo. Kolejną czynnością, którą wykonamy, będzie to sprawdzenie luzów. Zaczniemy od luzów przedniego koła. Należy złapać za bok widelca, drugą ręką za koło i ciągniemy od siebie do siebie, od siebie do siebie. Jeśli nie ma wyczuwalnych luzów, wszystko jest w porządku. Jeśli już trzymamy za to przednie koło, warto unieść je do góry i zakręcić. I sprawdzić, czy kręci się w sposób naturalny i nie blokuje.
Wszystko jest w porządku. Sprawdzenie luzu na korbie. I tutaj jedną ręką chwytamy za ramę, drugą za ramię korby i ciągniemy podobnie. Od siebie do siebie, od siebie do siebie. Tu akurat wyczuwalny jest luz, więc wkład korby będzie do wymiany. Kolejną czynnością, którą wykonamy, będzie to sprawdzenie stanu i działania hamulców. Rozpinamy szczęki i sprawdzamy stan klocków. Znajdują się na nich linie pionowe, które nas informują o stanie zużycia. Jeśli je widać, znaczy, że klocek jest dobry, zaś jeśli nie widać, należy klocki wymienić. Jeśli klocki są w porządku, spinamy szczęki. Następnie wciskamy rączkę, by sprawdzić, czy hamulec działa poprawnie. Jeśli rączka się opiera o chwyt, hamulec nie będzie działał poprawnie. Należy skrócić linkę. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym sposobem będzie wykręcenie baryłki regulacyjnej i zakontrowanie nakrętki. I teraz ten hamulec już działa poprawnie. Tak wyregulowane hamulce gwarantują nam bezpieczną jazdę. Ostatnim etapem naszego przeglądu będzie czyszczenie i smarowanie łańcucha. Do konserwacji używamy specjalnych smarów. Po nałożeniu smaru należy odczekać 10-15 minut, tak żeby smar dobrze spenetrował ogniwko łańcucha. Nie marnując czasu, możemy zabrać się za smarowanie tylnej przerzutki. Należy posmarować wszystkie elementy ruchome. Nadmiar smaru należy od razu wytrzeć suchą szmatką. Następnie smarujemy zębatki tylnej przerzutki, małe zębatki. I też usuwamy nadmiar smaru. To samo robimy z przednią przerzutką. Też smarujemy wszystkie elementy ruchome, napuszczamy. Do smarowania najlepiej używać smaru w sprayu. I też usuwamy nadmiar smaru. Po odczekaniu 10-15 minut możemy zabrać się za oczyszczenie łańcuchu z nadmiaru smaru. Czynność tą wykonujemy w następujący sposób. Tak przygotowany rower na pewno nas nie zawiedzie. Szerokiej drogi.